Dzień dobry moi kochani, witam Was na moim kanale w nowym filmie. Gdzieś ucięło mi wstęp tego filmu, ale dzisiaj Was zapraszam na szybki makijaż, który robiłam na wakacjach. Także zapraszam Was do oglądania.
Włosy mam umyte, nałożyłam sobie dzisiaj maseczkę. To ona jest w ogóle bardzo polecana, ja sobie ją wzięłam tutaj. Bardzo nawilżająca, więc chodzę już sobie tak w niej trochę. Ile to trzeba chodzić w ogóle? dwadzieścia minut. No, myślę, że już minęło dwadzieścia minut, więc myślę, że ona mi fajnie nawilży tą twarz, bo nie ukrywam, na wakacjach ta twarz jest dość wysuszona przez słońce, e, chlor i tak dalej. No i jeśli chodzi w ogóle o makijaż na wakacjach, to tak naprawdę się nie maluje. Jeśli leżymy tutaj na e, leżaku, na basen, na basen chodzimy, na plażę, to się nie maluje, nakładam tylko krem z filtrem e, i tyle. Ale jak chcemy zrobić jakieś zdjęcia, jak jechaliśmy na wycieczkę, to trochę tam się podmalowałam, albo po prostu na wieczór, jak już chcę trochę, jak już się okąpię z tego chloru i tak dalej i chcę trochę lepiej wyglądać, <laughs> to się trochę podmalowuję i dzisiaj Wam pokażę, co takiego robię z moją twarzą. Teraz jest po południu, więc jeszcze pewnie pójdziemy na leżaki, na basen, ale wieczorem już nie będzie mi się chciało nagrywać. Wieczorem też no, nie będzie raczej czasu, bo wieczorem już tak za bardzo <laughs> mi się nie chce nic robić, więc e, pomaluję się trochę teraz, ale chcę Wam nagrać, pokazać Wam, co takiego używam tutaj na wakacjach. Najważniejsza to jest w ogóle pielęgnacja, bez tego ani rusz. Już Wam pokażę, co zabrałam, bo to jest najważniejsze na wakacjach. Pielęgnacja, odpowiednia pielęgnacja jest najważniejsza. Także ściągam maseczkę i zaczynamy. Resztkę tej maseczki sobie wmasuję w twarz. Jeśli chodzi o na przykład brwi, to mam zrobioną laminację, ale robiłam ją dość już dawno temu, chyba z prawie trzy tygodnie temu, więc słabo już coś na tych brwiach jest. Henny w ogóle nie robiłam. A to Wam polecam, bo po prostu wtedy nie musicie nic robić z brwiami. Tak samo rzęsy. Mam zrobioną laminację rzęs, bo bez tego to po prostu moje rzęsy by były proste jak druty. E, teraz wlatuje pielęgnacja. Taka nowość u mnie to jest tonik. E, tu mam akurat w mniejszej pojemności, zamówiłam sobie mniejszą pojemność do testów, e, a do pracy zamówiłam sobie większą pojemność e, i tak sobie testuję właśnie na sobie, w pracy i powiem Wam, fajny jest. I szczerze mówiąc jest spoko, tylko ten zapach trochę taki mm, ziołowy, jak jakieś lekarstwo. Ale fajnie tą skórę nawilża, odświeża. Jest taki jakiś miętowy, delikatnie, no taki ziołowy. To jest taki serum nawilżające, ja już Wam o nim e, mówiłam. I mam tutaj taką resztkę, bo miałam to mało, bo zabrałam akurat e, tą resztkę, bo mam w domu taki pełny wymiar tego, ale <laughs> wylało mi się trochę. Nie wiem, jakim cudem chyba się odkręciło. E, więc tak muszę to sprytnie sobie nabrać teraz. Te serum jest bardzo e, delikatne, więc on idealnie się nadaje pod makijaż.
Jeśli się nie maluję, pielęgnację taką i tak nakładam, no żeby ta twarz po prostu nie była sucha. Kolejne serum z tej marki. Bardzo lubię, to jest serum rozświetlające. I przeciągam na dekolt. W domu posmarowałam się samoopalaczem, bo ja na wakacjach się nie opalam. Już Wam to kiedyś mówiłam, mam uczulenie na słońce, nie opalam się. Wzięłam jeszcze takie serum. To mam jakieś e, darmowe próbki z Sephory, więc sobie też nałożę w sumie, czemu nie? Ono też jest nawilżające, więc spoko. Działa wszystko, co nawilżające, to jest idealnie na wakacje. No i filtr przeciwsłoneczny, wiadomo. No i tak naprawdę e, moja twarz jest gotowa na wyjście na leżak. <laughs> Wkładam sobie trochę tego. To jest ta baza rozświetlająca. Myślę, że trochę już mi zeszła ta opalenizna ze samoopalacza, ale może jeszcze będzie ok. Jest to super rozświetlające. Ja niestety mam delikatne e, przebarwienia pod, orka, pod oczami, więc e, nakładam sobie korektor. E, I właśnie to jest, e, to jest mój makijaż, że ja nie nakładam podkładu, e, tylko nakładam tą delikatną bazę. E, trochę korektora, jak widzicie. I tak naprawdę tyle. Bo im mniej na tej twarzy tak naprawdę to e, lepiej. Mniej się będziecie <laughs> pocić, znaczy mniej się będziecie pocić, mniej to będziecie tak odczuwać. Jednak jak jest dużo y, produktów na tej skórze, dużo podkładu, to jest cieplej na tej twarzy. Nawet jak ten makijaż będzie trochę schodził, to też nie będzie aż to tak źle wyglądać, bo po prostu macie w mniejszej ilości na twarzy tego. E, więc spoko to potem wygląda. Ale awaryjnie, jakby nie wiem, coś mi bardziej wyskoczyło albo chciałabym być bardziej pomalowana, to mam ten podkład z Pharmaceris, znaczy podkład krem B B, podkład, bo on jest bardzo delikatny. Jak już mam coś tam do zakrycia, to sobie delikatnie w te miejsca e, coś tam przykrywam, bo korektor też jest dość taki e, mocno kryjący, a to jest ten krem B B jest taki delikatny, więc jakieś tam e, rzeczy sobie pozasłaniam, jeśli widzę, że mam bardziej do zasłonięcia. Jakieś tam delikatne pryszcze mi wyskoczą. E, także nakładam sobie go i robię to wszystko gąbeczką, żeby też tego produktu trochę zebrać. Bronzer na mokro. Bardzo go lubię, ale wygląda tragicznie w środku. W ogóle zepsuło mi się to, to tutaj. Muszę go tak trochę chyba... A może uda mi się wysunąć? Nie, nie uda mi się. Więc muszę go wygrzebać trochę. Ale jest bardzo fajny, mokry i ma bardzo fajny kolor.
No, lubię go. I też yy, konturowanie na mokro jest fajne, kiedy jest tak ciepło, bo po prostu ono się bardziej utrzymuje niż takie suche konturowanie. Nawet jak, wiecie, się spocicie, trochę Wam zejdzie tego wszystkiego, to te konturowanie na mokro, mm, no dłużej się utrzymuje po prostu. Puder. Mój ulubiony aktualnie. Najlepszy puder na wakacje. Zaraz zobaczycie, że ja przypudruję ten makijaż, a ta twarz będzie wyglądała jak nieprzypudrowana. Po prostu to, co on robi z twarzą, to jest sztos. Jest bardzo delikatny i tą twarz tak rozświetla, powoduje, że ta twarz wygląda, jakby była bez pudru, taka naturalna. No zobaczcie. Przepięknie to wygląda. Damy sobie jeszcze trochę tego, oczywiście mojego ulubionego bronzera z Glam Shop. Trochę słońca. Coś tu ktoś kosi? Zabrałam różu na mokro, więc sobie użyjemy tylko takiego z Bourjois. Tak dosłownie trochę, żeby tą twarz ożywić. Brwi, moja ulubiona kredka aktualnie z Bourjois. E, lubię ją dlatego, że ma fajny odcień, a nie dlatego, że starcza na długo, bo nie starcza na długo w, na długo w ogóle, ale ma bardzo ładny kolor i ja mam w kolorze... Mhm. Ej, nie piszę. Hm. O, może tu. <laughs> zero zero jeden blond. Bardzo fajny, taki jasny odcień. Trochę sobie wyczesuję do góry i dosłownie tą końcówkę brwi maluję. Brwi mi szybko rosną, szkoda, że tak włosy mi nie rosną. Chodzi o rzęsy, to zabrałam z Maybelline Sky High. No, jest ok. Ale wiecie, ja mam teraz lifting rzęs, laminację, lifting. Yy, więc te rzęsy mam po prostu ładne. Bo ja ogólnie mam rzęsy proste jak druty. A dzięki laminacji, no to te rzęsy są naprawdę bardzo fajne. Zaraz Wam pokażę. Ja wiem, że już któryś w ogóle na którymś filmiku truję o laminacji rzęs, ale naprawdę moje rzęsy bez laminacji rzęs to jest dramat. A z laminacją to jest niebo. Zobaczcie.
Tutaj jest pomalowane. I to nie jest efekt tuszu, to jest efekt laminacji. Mam jeszcze pisak do piegów, więc sobie zróbmy jakieś delikatne piegi. Coś mi tam wyszło przez słońce, ale przez to, że mało siedzę na słońcu, no to, to mi mało wyszło tych piegów. Ust nie maluję, nakładam tylko mm, błyszczyk z Diora. Tak się prezentuje makijaż. Idę suszyć włosy. Mam swoją suszarkę i ogólnie tu są kontakty te takie inne, więc mam przejściówkę, ale tu widzę, że ta przejściówka do tego tu nie pasuje. Dobra, przyniosłam was tu. Okej, jeszcze są trochę wilgotne, ale już, już mi jest za gorąco. <laughs> Jestem gotowa na leżakowanie, ciąg dalszy. <laughs> Także to, to była moja kosmetyczka e, i szybki makijaż na wakacjach, także, e, także to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Pa!